Mikołaj Konieczny, Stanisław Glapiak, Marek Niemczyk oraz Beata Zabroni i Wiesława Małycha. To osoby wyróżnione tytułem Ludzie Roku dwa tysiące piętnaście. Zdecydowali tak dziennikarze Gazety A B C i portalu Leszno dwadzieścia cztery kropka p l. Ci już po raz siódmy wybrali ludzi roku osoby, które krótko mówiąc zasługują na uznanie. W dzisiejszym wydaniu gazety można zapoznać się z ich sylwetkami. Laureatami wyróżnień Ludzie Roku dwa tysiące piętnaście zostali Mikołaj Konieczny, kolarz z Lipna, zdobywca medali i pucharów w Polsce i poza granicami kraju. Stanisław Glapiak, któremu tytuł przyznano za sukces w zarządzaniu gminą Osieczna, która, jak czytamy w gazecie, w ostatnim czasie mocno się zmieniła. Tytuł otrzymał także Marek Niemczyk, przedsiębiorca, który w swoich spółkach zatrudnia dwieście siedemdziesiąt osób, a w tym roku ściągnął do Leszna innego dużego przedsiębiorcę, holenderską firmę V M I. Redakcja A B C doceniła także to, co robią Beata Zabroni i Wiesława Małycha. To dzięki nim cmentarz ewangelicki w Strzyżewicach został uporządkowany, a niedawno także oznakowany. Miejsce zmieniło się nie do poznania. Tytuły zostaną im wręczone w styczniu przyszłego roku.